It's your anniversary, isn't it? And your man ain't acting right. So you packing your dummy gear luggage up, calling my cell phone, trying to catch a flight. You know one thing straight, I'll be there, girl, whenever you call me. When you at home, that's your man. Soon as you land, you say it's all me. This shit ain't all G with him no more, you ain't entertained. Since I met you a couple months ago, you ain't been the same. Not saying I'm the richest man alive, but I'm in the game. As long as you keep it 100, I'ma spin his chain. Whenever you need me, whenever you want me, you know you can call me. I'll be there shortly. Don't care what your friends say, cause they don't know me. I could be your best friend, and you be my homie. I ain't gon' flex, I'm not gon' front. You know if I ball, then we all gon' stunt. Send her my way, she ain't gotta hold up. Whenever you call, baby, I'll roll up. I'll roll up, I'll roll up. Whenever you call, baby, I'll roll up. I'll roll up, I'll roll up. Whenever you call, baby, I'll roll up. I try to stay out your business, but on the real, you're so obvious. And if you keep fitting me in your plans of fucking up, your man's gonna get on to us. That white sand surrounding us. He be handcuffed and he should work for them officers. If you rollin', I got a spot where I can put you on this medical and send you home doctored up. You wanna ride with me cause you say that he boring. Wake up, you rollin' weed, cooking dicks.
Wodę.
Bo zginiemy, jest tu sklep, zaraz pójdę.
Cześć, cześć czołem.
Czołem.
Salam alejkum. Dotarliśmy do Casablanki, skąd ruszamy w dalszą część podróży do Marrakeszu, gdzie będziemy was poszukiwać
Inspiracji.
inspiracji, smaków, zapachów, kolorów. Wszystko.
A na razie stoimy w kolejce po bilety.
Ziemowit dokładnie stoi.
Wodę? Po butelce wody?
Tak, Grzesiu, dziękuję.
Tak. A Grzesiu poszedł po wodę.
Mam nadzieję, że z tego będzie ciekawe piwo, bo troszkę się stresujemy, a nie mówiliśmy o tym jeszcze, to będzie prawdziwy maraton, bo dzisiaj jesteśmy w Casablance, po południu będziemy w Marrakeszu.
Grzesiu?
Jutro rano lecimy prosto do Warszawy, w Warszawie wsiadamy samochody i jedziemy do Zawiercia i tego samego dnia o 20 wieczorem zaczynamy ważenie B-Daya 3.0.
Z Warszawy do... Ileś? Z tym, co uda nam się kupić i zapakować w nasze walizki w Marrakeszu. Ahoj!
Ain't scared to spend this money, I know I make more of it. First you was in the sky, now you say you in orbit.
Whenever you want me, you know you can call me.
Yeah.
I'll be there shortly. Don't care what your friends say, cause they don't know me. I could be your best friend, and you be my homie. I ain't gon' flex, I'm not gon' front. You know if I ball, then we all gon' stunt. Send her my way, she ain't gotta hold up. Whenever you call, baby, I'll roll up. I'll roll up, I'll roll up. Whenever You call, baby, I roll up, I roll up, I roll up. Whenever you call, baby, I roll up.
Dotarliśmy do celu głównego naszej podróży, czyli plac Jamal El Fna, jeden z największych i najbardziej klimatycznych placów miejskich na świecie.
Naszej wyprawy.
Idziemy tutaj zaczerpnąć inspiracji, poszukać czegoś specjalnego do naszego piwa.
Zaczerpnąć wody.
I no,
Przy okazji zaczerpnąć wody, piwa nie zaczerpniemy, bo jest ramadan.
Ale uzupełnimy inne płyny.
Również fizjologicznie.
bądźcie z nami, obejrzyjcie, co tu będzie się działo.
Woda. O.
Liczyliśmy już musowe <laughs> założenie węża na szyję.
<laughs> Michał się dał nabrać, kurwa, na najstarszą sztuczkę świata, węża na szyi. Ile straciłeś dirhamów?
200 dirhamów nas to kosztowało. Teraz idziemy gdzieś.
200 dirhamów, czyli 20 euro.
O kurwa. <laughs> Mogę się liczyć.
Thank you.
Thank you. O,
Off the record, już wiecie, dlaczego taki AleBrowar jest drogi.
Chicken nie.
No chicken, no chicken. Lamb and beef. For five person.
U nas jest przetwórnia w Ziębicach. Była. Winniczka. Cała młodzież o pewnej porze roku uderzała na winniczki, więc to dla mnie nie jest pierwszy ślimak, ale taki hardkorowy jeszcze nie jadłem.
Ja radzę jeść tylko nóżki.
Mogą być.
tu mają oczka.
To chyba nóżki.
To, co ten mam oderwane, tak? Ziemowit?
O. To wszystko są wnętrzności.
Podroby.
Czyli to brązowe, tak?
Tak.
Się upewnię.
Marek, zjedz całe, bo później komuś innemu to podadzą.
<laughs> Widać, że Grzesiek długo pracował w gastronomii i zna te wszystkie sztuczki. Jest wtorek, 6 rano.
Zbieramy się, opuszczamy hotel, jedziemy na lotnisko.
I lecimy dalej.
Or bring 'em back to life, back to reality.
Gon' get on some hoes, leave it alone. Triple OG status, 8 towns very own. Now party people in the club, it's time to cut a rug. And throw the deuce up in the sky just for the shut above. I'm double fisted and you empty, you can grab a club. Boy, stop, I'm just playing, let me grab a club. Now party people in the club, it's time to cut a rug. And throw the deuce up in the sky just for the shut above. I'm double fisted and you empty, you can grab a club.
Raz, dwa. Chciałem powiedzieć, że jestem szczęśliwy, że nasza ekspedycja do Maroka dochodzi do szczęśliwego końca, czyli dwa szczęścia za jednym zamachem. Wykonaliśmy plan, nawet z nawiązką, bo oprócz pieprzu mamy jeszcze dwie inne przyprawy, ale o tym, czy je wykorzystamy, zdecydujemy dzisiaj wieczorem podczas warzenia w Zawierciu. Wylatujemy z Paryża za 40 minut, wyjazd z Warszawy o 18:00 i o 21:00 w Zawierciu rozpoczynamy warzenie B-Daya 3.1 razem z Michałem Saksem, Bartkiem Napierajem, no i cała ekipa Pinty w komplecie. Bon voyage.
Now party people in the club, it's time to cut a rug. And throw the deuce up in the sky just for the shut above. I'm double fisted and you empty, you can grab a club. Boy, stop, I'm just playing, let me grab a club. Now party people in the club, it's time to cut a rug. And throw the deuce up in the sky just for the shut above. I'm double fisted and you empty, you can grab a club. Boy, stop, I'm just playing, let me grab a club.